Gdy Herakles wracał do niego, aby zdać relację z jakiegoś wykonanego zadania, to ten król ze, ze strachu chował się w jakiejś takiej miedzianej beczce, która była umieszczona pod ziemią. <laughs> Masakra. No ale w każdym razie Herakles miał dziesięć z początku zadań do wykonania. Potem właśnie się to zmieniło w dwanaście zadań. Pierwszym za- zadaniem, jeśli pamiętam, tak, to z pewnością było zabicie lwa nemejskiego. No, ten lew to ogólnie sprawiał mu spore problemy, bo miał taką skórę specyficzną ten lew, przez którą po prostu nie mogło przedrzeć, przebić się żadne ostrze, żadna strzała, nic w tym rodzaju. Nie można go było bezpośrednio zabić bronią. No ale jeśli dobrze pamiętam, on tego lwa Herakles zagonił do jakiejś jaskini, która miała dwa wejścia. Jedno wejście zagrodził jakimś tam głazem, coś takiego. Drugim wejściem wszedł i go udusił w ciemnościach tego lwa. I wpadł potem sobie Herakles na taki pomysł, że skoro ten lew nemejski ma taką bardzo odporną skórę, odporną na obrażenia, to Herakles sobie postanowił, że sobie zrobi z tej skóry jakiś taki sprzęt, jak, jakąś taką zbroję, coś w tym stylu. I miał problemy, bo ponieważ to była taka wytrzymała skóra, to nie mógł tej skóry z tego lwa zerwać jeszcze. I musiał użyć pazurów te, tego lwa właśnie, aby zerwać z niego tę skórę. No i później już miał tę skórę, taki fajny set miał z lwa nemejskiego. Z jego głowy sobie zrobił hełm, z jego skóry sobie zrobił właśnie taką zbroję skórzaną. No, gdybyśmy mieli, my, my mieli taki set lwa nemejskiego, to byśmy byli niepokonani, no ale nie mamy takiego czegoś, musimy sobie radzić bez tego. No ale właśnie chodziło mi o to, tak mówię o tym, ponieważ ten lew cały nemejski to jest drugi z gwiazdozbiorów na nieboskłonie u nas. Właśnie gwiazdozbiór lwa, ten taki zodiakalny lew, no nie, to jest właśnie lew nemejski, konstelacja lwa. No, a nawet drugie zadanie to było zabicie Hydry Lerneńskiej, jeśli dobrze pamiętam. Hydra też jest umieszczona, też jest po prostu yy, przedstawiana jako jeden z gwiazdozbiorów, jako jedna z konstelacji, właśnie gwiazdozbiór Hydry. Największy gwiazdozbiór na niebie to jest Hydra. Nie wiem, czy w Polsce my możemy zobaczyć tę hydrę, no tak, może fragmencik, ale no z pewnością całej hydry nie zobaczymy. Pomimo tego, że, taki, że to taki wielki gwiazdozbiór jest, ale on jest na pewno widoczny gdzieś tam z Równika, z półkuli południowej bardziej. Gwiazdozbiór Hydry właśnie. No a z Hydrą też była fajna sprawa, Jak zapewne wszyscy wiedzą, hydra to jest taka wielogłowa bestia. Wedle mitologii ta hydra lerneńska... W ogóle ja, ja chyba tutaj walczyłem z jakimś bohaterem, skórę dzika mi, mi zostawił. Tak się rozgadałem, rozgadałem i przestałem zwracać uwagę na to, co się w grze dzieje. No ale już sobie to powiem do końca. Chciałem wam powiedzieć, że hydra to właśnie jest takie wielogłowe zwierzę, potwór. Najczęściej w mitologii ta hydra jest opisywana jako bestia z dziewięcioma głowami, ale czasami się też przy, przy jakiejś wzmianki przewijają, że ona miała nawet kilkadziesiąt głów. Na pewno faktem jest, że jak <clears throat> się jej ścięło głowę, to na jej miejscu wyrastała kolejna głowa, a niektóre mity podają, że na miejscu jednej głowy wyrastały dwie głowy. Na pewno jeszcze dodatkowo wszystkie mity podają, to było takie wielkie utrudnienie dla Heraklesa, że jedna z tych głów była nieśmiertelna. Czyli po prostu nie dało się jej ściąć. Oj, coś mi rzucili. Ale już zniknęło. Jakieś takie oko. O, znowu to mam. Obserwacja zwierzyny. Obserwując swoją ofiarę, poznajesz jej słabe punkty, dzięki czemu zadajesz większe obrażenia kłute. Znaczy domyślam się, że to te centaury mi to rzuciły i teraz zadają mi większe obrażenia kłute. A oni mają tylko obrażenia kłute, bo strzelają z łuków, cwaniacy jedni. No, w każdym razie Herakles musiał pokonać tę hydrę. Na początku miał wielkie problemy, tak ścinał te głowy, ścinał, tam wyrastały kolejne te głowy. Jeszcze tej hydrze pomagała taka inna istota w walce, taki wielki, gigantyczny rak. I taka tutaj też ciekawostka, że ten rak to jest też gwiazdozbiór. Jeden z gwiazdozbiorów zodiakalnych to jest rak właśnie, no nie? To jest właśnie ten rak, który pomagał tej hydrze w walce z Heraklesem. A Heraklesowi pomagał jego bratanek Jolaos w tej walce. Herakles właśnie potem ścinał te głowy, a Jolaos przypalał je ogniem, dzięki czemu nie mogły odrastać już. A tę ostatnią głowę, nieśmiertelną, po prostu Herakles przygniótł jakimś tam głazem, coś w tym stylu. I teoretycznie ta hydra z tą jedną nieśmiertelną głową, przygniecioną głazem, istnieje gdzieś tam do dzisiaj, no nie? <laughs> Jak ktoś ją znajdzie i podniesie ten głaz, no to wtedy będzie problem, bo, bo, bo hydra sobie wylezie. A Heraklesa już nie ma, żeby ją znowu pokonał i wszystko będzie na mojej głowie pewnie, jak zawsze. Procjon będzie musiał iść załatwić hydrę. No ale taka właśnie ciekawostka, że zarówno hydra, rak, ten lew z tych prac Herkulesa, wszystko to jest uwiecznione na nieboskłonie u nas. Gwiazdozbiory takie. No ale też taka ciekawostka w ogóle, że <laughs> to zabicie hydry to jest właśnie jedno z tych zadań Herkulesa, które nie zostało mu zaliczone. Nie, nie zostało mu zaliczone z tego względu, że właśnie nie wykonał go sam, tylko ten Jolaos mu pomagał.
Ten król mu tego nie zaliczył. Ten tchórzliwy król. No właśnie spo... yy, wkurzało mnie kiedyś to, że z jednej strony ten król był taki tchórzliwy, bał się tego Heraklesa, się gdzieś chował przed nim, a z drugiej strony miał, miał od, od, odwagę po prostu mu jakiegoś zadania nie zaliczyć, kiedy się wahał, no nie? No, taka trochę sprzeczność logiczna tu jest z punktu widzenia psychiki człowieka. No ale skoro tak już te mity poda... Oj, jaki sztandar tutaj postawił. Ojejku, jak tu piorą przy tym sztandarze. Trochę się od niego odsunę może. Ten starszy, zobaczcie, ma jakieś umiejętności. Najpierw wypuścił jakiś sztandar, jeszcze dmie w róg czasami. Wyciąga taki instrument, róg i, i, i w niego dmucha. Pewnie zwiększa morale tym innym centaurom. No. A drugie za, z zadań, które nie zostało mu zaliczone, to chyba było oczyszczenie stajni Augiasza, jeśli dobrze pamiętam. A nie zaliczyli mu to dlatego, chociaż też to zadanie oczywiście wykonał, tam zmienił bieg rzeki czy jakoś tak i po prostu ta, ta rzeka wypłukała te, te, te wszystkie śmieci z tej stajni, stajni te, te wszystkie brudy. Ale nie zaliczyli mu tego dlatego, że on yy, zgodził się na dodatkową zapłatę za oczyszczenie tych stajni. Pomimo tego, że tej zapłaty nie otrzymał, <laughs> oszukali go, później się zemścił, o, skóra dzika kolejna, potem się zemścił za to, że go yy, oszukali, tam wszystkich wybił, no ale w każdym razie zgodził się na tę zapłatę i nie zaliczono mu tego zadania. To było, to było właśnie drugie z zadań, które mu nie zaliczył ten król. I musiał zrobić dwa dodatkowe, między innymi właśnie pojmanie Cerbera z Tartaru, czy tam z Hadesu. I jeszcze coś tam z jabłkami było. Musiał jakieś jabłka znaleźć. No ale to mniejsza z tym, mniejsza z tym, na razie przerwę te wszystkie fascynujące opowieści, ponieważ tutaj dotarliśmy chyba do jakiejś osady. Fontanna reinkarnacji, Laomedon jakiś. Zobaczymy, co to jest. Wioska Ambrosos. Czyli jesteśmy coraz bliżej gajów Ambrosos, tam gdzie jest ta gałązka oliwna. Rozejrzyjmy się w tym Ambrosos, zobaczymy, co nam tu powiedzą. O, tu jest jakiś N P C.
Everywhere across Greece, farms go untended.
W całej Grecji pola leżą odłogiem. Wszędzie spalone, opuszczone wioski.
Country villages are burned and abandoned.
Wieśniacy dla bezpieczeństwa gromadzą się w miastach.
Peasants gather in cities for safety.
Strzała już tkwi w piersi Grecji.
I say the arrow is already in Greece's breast.
W piersi Grecji. Oj, bez przesady, tam tutaj wszystko przecież sobie poradzimy. No, to, no co wy mówicie, jaka tam strzała? Co nam opowie ten Elakatas, wioskowy obibok. No to leń.
Ah, the olive grove.
Ach, gaj oliwny. Hmm, to prawda, jest tu święte drzewo, stare i okazałe.
It is true. A sacred tree, old and stately, stood there.
Stoi dalej przy drodze, ale na twoim miejscu nie zbliżałbym się do niego.
It lies down the road, but uh, I'd stay away if I were you.
A czemu? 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 Powiedz coś więcej.
Some say the sacred tree belongs to an ancient dryad, a tree spirit who was a child of Demeter.
Niektórzy twierdzą, że święte drzewo jest własnością przedwiecznej driady, ducha drzew, dziecięcia Demeter.
Others say the tree was once a beautiful woman who spurned the god Apollo's love and fled.
Demeter. Inni mówią, że drzewo było kiedyś piękną kobietą, która wzgardziła miłością Apollina i uciekła.
In revenge, he turned her into a tree.
Ten z zemsty zamienił ją w drzewo. Aj, tam to tylko plotki tam. Hmm.
Mamy fontannę reinkarnacji. Jeszcze coś tu jest. Admetos, prosty wieśniak. Co tu już koniec? Dobra, pogadamy z tym wieśniakiem.
A blacksmith of remarkable skill lives in the hills by Helicon Pass.
Niezwykle uzdolniony kowal mieszka wśród wzgórz przy przełęczy Helikońskiej.
Some say the god Hephaestus himself taught Termerus his craft.
Ludzie powiadają, że sam Bóg Hefajstos uczył Termerosa rzemiosła.
He's friendly, but he keeps to himself.
Kowal jest przyjazny, ale mieszka z dala od osad ludzkich.
If you can find him, he will sell to you at a fair price.
Jeśli go znajdziesz, to zaoferuje ci swój asortyment po uczciwych cenach.
If he likes you.
Hmm, pod warunkiem, że cię polubi. No, a już nas polubi. Zadanie poboczne zaktualizowane. Mistrz kowalstwa. No dobra, czyli mamy teraz dwa poboczne. Właściwy podarek, czyli musimy zdobyć tę gałązkę oliwną oraz mistrz kowalstwa. Będziemy szukać jakiegoś mistrza fachu. Hmm, może nam sprzeda jakiś fajny ekwipunek. No i coś tu jeszcze całe, jeszcze coś tu fajnego w tej wiosce mamy. Jest sprzedawca. Sprzedamy mu tutaj te wszystkie sprzęty zbędne. I tarczy już niby mogę używać, ale jeszcze poczekam. Teraz tak tutaj przejrzę, czy czasami nie mam jakiegoś fajnego sprzętu, który podniosłem i zapomniałem o nim. pięć do siły paciorki, to nie wszystko. Regeneracja energii. Dużo tych skór dzika mamy. Hmm. Odporność na ogień dwanaście procent. No zostawię to zdrowie jednak jeszcze. Odporność na elektryczność i sześć do siły też sprzedamy. Zdolność do obrony. Siła, energia niepotrzebna, energia niepotrzebna. Teraz tak, kupimy na pewno dużo mikstur. Tutaj chyba tego karawaniarza nie ma, więc nie będę na razie tych reliktów zostawiał. Ja nie będę się specjalnie portalem przenosił do jakiejś osady z karawaniarzem. Mamy dużo miejsca, nie ma problemów. Niedługo poziom. Dobra, pięćdziesiąt mikstur nam chyba starczy. Mamy sto trzydzieści dwa tysiące kasy. Tutaj jeszcze ktoś nam chce coś powiedzieć. Asymides, handlarz.
I was on my way from Delphi with some goods to trade.
Wracałem z Delf z towarami na sprzedaż i rozbijałem akurat obóz w pobliskich ruinach, kiedy usłyszałem klekot kości, a w nozdrza uderzył mnie zapach śmierci.
I had just set up camp among some nearby ruins when I heard the rattle of smelled the scent of death.
Spojrzałem do góry i zobaczyłem dookoła pełno szkieletów.
I looked up and saw skeletons everywhere.
Nie wyglądały zbyt przyjaźnie, więc dałem nogę.
They didn't seem too friendly, so I ran.
Jeśli o mnie chodzi, to ktokolwiek znajdzie mój towar, może go sobie wziąć.
As far as I'm concerned, whoever finds my
Ha, czyli taka podobna misja jak z tym wrakiem statku. Jeśli znajdziemy towar tego kolesia, to, czyli masę skrzynek, to po prostu go sobie weźmiemy. I co, tu już jest wyjście z miasta. Oj, tu coś uciekają, ktoś ich goni. Garniowa harpia, czarownica. Jejku, co ona tu robi? Ej, nie no, dobra. Tutaj sobie zakończę tę sesję nagraniową w wiosce Ambrosos. Kolejną sesję za, y, rozpocznę właśnie przy tej fontannie reinkarnacji i postaramy się wykonać kolejne trzy już zadania poboczne. Porzucone towary, mistrz kowalstwa oraz właściwy podarek. Już jak będziemy mieli właściwy podarek dla wyroczni, będziemy się kierować do tych Delf. Zobaczcie, to są wszystko zadania poboczne związane z Delfami. Pewnie jesteśmy bardzo blisko tej osady Delfy. Właściwie miasta Delfy. To już nie jest osada, to już coś większego jest.
Tam wyrocznia delfijska siedzi i powie nam, o co chodzi z tymi wszystkimi problemami w Grecji, czemu te istoty tutaj wszystkich atakują, nie można czuć się bezpiecznie, czemu bogowie nic o tym nie, nie wiedzą. Coś nam pewnie ta wyrocznia poradzi. No, ale to już w kolejnym odcinku. Tymczasem trzymajcie się. Na razie.